Trzecia rocznica uzyskania przez miasto wpisu na listę Światowego Dziedzictwa Kulturowego UNESCO i prezent dla tarnogórzan. W Urzędzie Miejskim dwudziestego lipca rozdanych zostanie tysiąc pięćset dwadzieścia sześć biletów. Biletów bądź do kopalni zabytkowej, bądź do sztolni Czarnego Pstrąga. tysiąc pięćset dwadzieścia sześć, bo to rok, w którym miasto Tarnowskie Góry uzyskało prawa miejskie. Zapraszamy do zwiedzania naszych zabytków.
Zapraszamy do zwiedzenia światowego dziedzictwa, które leży na naszej ziemi. Proszę, przyjdźcie, zobaczcie ponownie nasze zabytki. I sztolnię Czarnego Pstrąga, i zabytkową kopalnię srebra. Ostatni tydzień lipca i pierwszy tydzień sierpnia. Serdecznie zapraszam.